Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Gościmy dzisiaj nie w Gminnym Ośrodku Kultury, jesteśmy w Ustce, Ośrodek Sportu i Rekreacji i mamy dzisiaj specjalnego gościa. Jako że dzisiaj mamy 6 marca, Dzień Olimpijczyka, jest z nami wyjątkowa osoba, Barbara Madejczyk, nasza olimpijka. <laughs> Witaj, Basiu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Basiu, Ateny, Pekin, no niesamowite wydarzenia w Twoim życiu, ale najpierw chciałabym się zapytać Ciebie, jak zaczęła się Twoja przygoda ze sportem i dlaczego właśnie oszczep?
No, trzeba tak sięgnąć mocno, mocno wstecz, bo to już było bardzo, bardzo dawno temu. No, moja przygoda to się zaczęła tak w sumie niewinnie i przez moją siostrę, bo moja siostra zaczęła wcześniej chodzić na zajęcia sportowe, no i w końcu trener stwierdził, że jeśli jedna się nadaje do Madejczykówna do sportu, no to druga również. Ja co prawda powiem szczerze, że na początku bardzo unikałam. Ja nie chciałam, bo treningi były w popołudniowych godzinach, a ja przychodziłam ze szkoły i wolałam iść na dwór, spotkać się z koleżankami, więc to tak na początku przez prawie 2 lata było tak uciekanie, aż w końcu zdecydowałam w 6. klasie szkoły podstawowej, że zacznę systematycznie treningi. Wtedy zrezygnowałam z wszelkich tam kół zainteresowań, bo miałam bardzo dużo i kółko wokalne, i plastyczne, i chodziłam na harcerstwo i jeszcze chciałam na tańce, a że byłam wysoka i wszyscy koledzy moi z klasy byli o głowę niżsi, więc nie miałam żadnego partnera, no i musiałam sobie te tańce odpuścić.
Nie było partnera.
W każdym razie postanowiłam sobie, że biorę się systematycznie za zajęcia sportowe, za treningi i tak to się zaczęło i to trwało od 6. klasy przez 28 lat, bo już tak sięgnę pamięcią, to już prawie 4 albo no już prawie 5 lat, jak zakończyłam karierę sportową. Ja ogólnie wszechstronnie rozpoczęłam swoją przygodę ze sportem, bo próbowałam wszystkiego. I uczyłam się gier zespołowych, na treningach mieliśmy gry zespołowe. Ogólna jest taka zasada, że dobry sportowiec musi być wszechstronny. I ja w tym kierunku tak byłam prowadzona, rozwijałam się w różnych konkurencjach, próbowałam różne konkurencje. W związku z tym, że byłam dość wszechstronna i te wszystkie konkurencje mi całkiem fajnie wychodziły, no to w pewnym momencie był taki pomysł, żeby przygotować mnie do wieloboju, czyli 7 konkurencji, z którymi sobie całkiem fajnie radziłam i również muszę tu napomknąć, że no dość dobrze biegałam, jeśli chodzi o biegi wytrzymałościowe, więc to wszystko naprawdę się tak no, skupiało i była taka przesłanka, że jednak ten wielobój spróbować.
Mhm. Oho.
No i tak próbowałam, startowałam na tych różnych zawodach, to w jednej, to w dwóch konkurencjach. No i tak wyszło, że w tym oszczepie zaczęłam z zawodów na zawody osiągać bardzo duże poprawę, czyli bardzo duży postęp. No i wyszło tak, że w 8 klasie szkoły podstawowej poprawiłam się od pierwszego startu prawie 12,5 metra i mając 15 lat rzuciłam swój najlepszy wynik w Polsce w kategorii młodzik do lat 15. No i to był rekord Polski. I tutaj jakby się już w jakimś stopniu wyklarowała moja ścieżka, mój kierunek, w jakim będę szła. I zaczęłam bardziej specjalistycznie już ten rzut oszczepem trenować, bo zostałam powołana na kadrę Polski juniorek i juniorek młodszych, więc jeździłam na obozy z najlepszymi dziewczynami i chłopakami, którzy rzucali oszczepem, ale jednak mimo wszystko cały czas gdzieś tam ogólnorozwojowa, taka sportowa przygoda cały czas trwała. Również startowałam w pchnięciu kulą, też mam na swoim koncie kilka medali z Mistrzostw Polski w swoich kategoriach wiekowych, więc no, ten oszczep jednak przeważył i poszłam w tą stronę.
No Basiu, wydaje mi się, że no, żeby zajść tak daleko, tak jak ty zaszłaś jako sportowiec, to trzeba mieć bardzo dużo takiej samodyscypliny. Jak to jest? Czy faktycznie z tym trzeba się urodzić, z taką wewnętrzną dyscypliną, czy to można sobie wypracować?
Na pewno musi być to coś, o czym wspomniałaś, żeby w ogóle zacząć i w ten sposób się zaangażować, jak ja się zaangażowałam. Ja z perspektywy czasu patrzę, że ja jestem takim typem zadaniowca. Nie ukrywam, że dużo sport mnie tego nauczył, ale niestety chcąc, na początku wiadomo, była bardziej jako zabawa, jako spotkania towarzyskie na tych treningach, więc koleżanki, koledzy, ale później w pewnym momencie przyszedł taki czas, że te wyniki były jeszcze większe, jeszcze lepsze.
Dostałam się do czołówki europejskiej, światowej. No i tutaj to był dla mnie taki sygnał, że jednak to moje poświęcenie, ta praca, ta systematyczność przynosi bardzo duże sukcesy i efekty. No i inaczej nie, myślę, że nie doszłabym do tych wyników, do dwukrotnej olimpiady, na której byłam, więc przede wszystkim systematyczność, no i umiejętność poukładania i zorganizowania sobie dnia i życia, bo no nie ukrywam, że 2/3 życia to było moja pasja, rozwijanie tej mojej pasji sportu. W pewnym momencie trening, sport przeobraził się w mój sposób jako praca zawodowa, no bo nie ukrywam, że również finansowe takie korzyści oczywiście miałam, bo stypendium z Ministerstwa Sportu, tutaj z Ustki jako władze lokalne również miałam stypendia, wsparcie finansowe, więc ja w jakimś stopniu to traktowałam jako pracę. Ja jestem takim typem, że jak już w coś się angażuję, to już tak na 100% i myślę, że to była recepta na te moje sukcesy.
Basiu, za tobą starty w dwóch olimpiadach, Ateny 2004, Pekin 2008. Powiedz mi, co się czuje, kiedy już jesteś, kiedy zostajesz wybrana do reprezentacji, kiedy tam jedziesz? Co czuje sportowiec? Powiedz nam, bo dla nas to jest...
No ja powiem szczerze, że bardzo się cieszę, że miałam możliwość doświadczenia tego uczucia dwukrotnie i powiem, że za każdym razem inaczej przeżywałam udział w Igrzyskach Olimpijskich. Z jakiego względu? Z tego względu, że na początku dla mnie to było marzeniem. Udział w Igrzyskach Olimpijskich to tak jak aktorzy mają marzenie, żeby otrzymać jakąś tam najwyższą nagrodę, odznaczenie Oscara, a tutaj dla sportowca to jednak był udział w tych Igrzyskach Olimpijskich. Marzyłam na jakimś już etapie treningu. Niesamowite szczęście, udało się zrealizować to marzenie. No i ta pierwsza olimpiada w Atenach no, była dla mnie taka no, niesamowita, bo to nie dość, że się spełniło moje marzenie, Pojechałam do Aten, tam wystartowałam wśród 52 zawodniczek, przeszłam kwalifikacje, gdzie nie jechałam z jakimś tam nastawieniem, żeby zająć miejsce, tylko po prostu, żeby wypaść, zaprezentować się jak najlepiej potrafię, tą całą pracę ciężką, którą wykonałam w przygotowaniu, żeby tam w danym momencie umieć po prostu wydobyć z siebie i oddać jak najlepszy rzut. I to było dla mnie niesamowite szczęście. A jeszcze to, że mogłam się zakwalifikowałam się do szerokiego finału olimpijskiego, ja, Basia Madejczyk, z małej Ustki, gdzieś tam daleko, daleko, powiem szczerze, że wchodząc już na finał olimpijski, na stadion w Atenach, przy ogromnej liczbie publiczności, przy światłach, bo to było już w godzinach wieczornych, przy towarzystwie 11 dziewcząt, zawodniczek już naprawdę światowej klasy i ja, szara myszka, bo tak jeszcze wtedy się uważałam i się czułam, która nie miała żadnych sukcesów jeszcze takich na poziomie światowym. Ja szłam wśród tych dziewczyn i stwierdziłam, że doszła do mnie taka myśl, że warto było poświęcić ten swój czas, część z tego swojego życia, żeby być właśnie tu w tym miejscu. I to były Ateny. No, co prawda ukończyłam igrzyska na 12. miejscu, ale był to dla mnie niesamowite, jakby niesamowite przeżycie w tych igrzyskach. No i to było jakby takie spełnienie. Potem zaczęłam sobie zadawać pytanie, co dalej? No jest jakby spełnione to marzenie, no i trzeba sobie wyznaczać znowu tą poprzeczkę, stawiać wyżej. Mijają 4 lata, oczywiście już wskoczyłam w tą czołówkę światową, wyniki już również zaczęłam rzucać powyżej 60 metrów i to dało mi jakby udział w tych wszystkich meetingach międzynarodowych, mistrzostwach świata, Europy i rywalizację z tymi najlepszymi dziewczynami. I to na pewno też mi dało dużo, nabrałam dużo doświadczenia. Ja może nie do końca sobie zdawałam też sprawy z takiej rangi tych igrzysk, aczkolwiek jeszcze tutaj wspomnę, rok wcześniej, przed Atenami, w 2003 roku, kończąc studia na Akademii Wychowania Fizycznego w Gdańsku, Udało mi się zakwalifikować na Akademickie Mistrzostwa Świata, które odbywały się w Korei Południowej. I tam jako już ostatni rok studentki miałam prawo uczestniczyć. Pojechałam i udało mi się zdobyć ten złoty medal, czyli tytuł Akademickiej Mistrzyni Świata. Koreańczycy tak fantastycznie przygotowali tą imprezę, że dla mnie to była taka pierwsza taka wielka impreza i myślę, że to mi też dało takiego obycia się już na tak dużej imprezie. I te Ateny już zaplusowały to, że poradziłam sobie z eliminacjami, poszłam, zakwalifikowałam się do finału i tu był duży plus. Potem, jak już się zbliżały igrzyska w Pekinie 4 lata później, no takie cele były też inne. Ja byłam już na dużo wyższym poziomie, bo rzucałam ponad 64 metry. To był też długo rekord Polski, 10 lat się utrzymywał, więc również też zaczęłam jakby wyższe sobie cele stawiać. Zrobienie minimum nie było już dla mnie aż tak ciężkie i trudne jak do Aten, no ale też samo to kwalifikację przeszłam i uzyskałam nominację. No i wiadomo, celowałam, każdy sportowiec i ja sobie zawsze zakładałam takie, może z perspektywy czasu patrzę, że to były dość duże te marzenia, ale trzeba marzyć. Trzeba marzyć i ja wszystkim powtarzam, że trzeba sobie marzyć, nawet jeśli to marzenie nie uda się w 100% zrealizować, to chociaż troszeczkę. I ja marzyłam, jadąc do Pekinu, będąc już na tym wysokim poziomie, marzyłam, że włączę się do walki również o medale, bo jestem w stanie powalczyć, stać mnie na dalekie rzuty i tak robiłam. No, formę czułam naprawdę rewelacyjną w Pekinie. Muszę nadmienić, że w ogóle konkurs, poziom konkursu finałowego już był też również niesamowity, bo dwie zawodniczki, moja przyjaciółka z rozbiegu Czeszka, mistrzyni olimpijska, rekordzistka świata, Barbora Szpotakowa, tam rzuciła ponad 71 metrów. Druga Rosjanka, która notabene była zdyskwalifikowana później za doping, rzuciła również ponad 70 metrów. Więc ja rzucając 62 metry i 2 centymetry zajęłam wtedy 7. lokatę. Później jak zdyskwalifikowali Rosjankę, to wskoczyłam w klasyfikacji na 6. pozycję. To był naprawdę bardzo wysoki poziom i uważam, że na dany moment ja zrobiłam wszystko, co mogłam zrobić i to też mówię, to też było niesamowite przeżycie, ale inne niż Ateny.
Basiu, my się znamy też prywatnie, ponieważ Basia Madejczyk jest w tej chwili radną powiatową powiatu słupskiego. Basia, ty jesteś zawsze uśmiechnięta, zawsze taka jesteś pogodna, radosna, ale
Dziękuję, Aniu. Przebywam z takimi osobami między innymi jak ty, więc to można się tym zarazić, ale tak, no staram się cały czas uśmiechać.
jesteś taką też, nie przeczę, że i dla mnie Basia jest taką inspiracją i taką bardzo, bardzo pogodną i pozytywną osobą, ale mało kto wie, że ty przeszłaś bardzo dużo w swoim życiu, też takich negatywnych niestety rzeczy i ta twoja kariera sportowa trochę tutaj zachwiała się, ponieważ bardzo ciężko zachorowałaś. Powiedz nam, jak to było.
Tak, no nie ukrywam, że po tych wszystkich sukcesach, po tych dwóch olimpiadach w roku 2010 okazało się, że gdzieś tam w trakcie przygotowań do tego kolejnego sezonu byłam na zgrupowaniach, jeździłam akurat ten cały rok, trenowałam razem z tą swoją koleżanką Czeszką Barborą Szpotakową, mistrzynią olimpijską, więc tutaj też jakby robiłam również kroki, żeby jeszcze gdzieś tam poprawić i osiągać te lepsze sukcesy, uczyć się od tych najlepszych. No i nie ukrywam, że byłam w bardzo ciężkim treningu. To był rok 2010. No i będąc na jednym z obozów za granicą, no gdzieś tam zaczęłam odczuwać dolegliwości i po powrocie z obozu udałam się po konsultacji z moim lekarzem sportowym w Warszawie, udałam się na badania USG, no i niestety okazało się, że wyczułam sobie guzka w piersi prawej i no i niestety trzeba po prostu działać. Nie ukrywam, że nie do końca sobie chyba zdawałam sprawę z powagi, ale to dobrze, bo chyba człowiek im mniej wie, takich negatywnych informacji przyjmuje, tym po prostu lepiej to działa na psychikę, na głowę, na cały organizm. Więc ja po prostu, oczywiście był to dla mnie szok. Pierwsza rzecz to było to, że ja sobie nie wyobrażałam, że nie będę mogła rzucać, czyli nie będę mogła trenować. Nie, że tam jakieś tam narażenie życia czy coś, absolutnie, po prostu nawet nie przyjmowałam tego do głowy. Ale samo to, że ja nie będę mogła rzucać i co teraz? Tutaj sezon, ciężko przetrenowałam i ja tu chcę gdzieś tam się sprawdzić, a tutaj niestety no, pan doktor powiedział, że dobrze, mogę wystartować jeszcze w kilku meetingach, bo miałam oczywiście zagraniczne meetingi zakontraktowane, ale mówi w tym dniu Pojawiam się w szpitalu, działamy, mówi, trzeba zacząć po prostu działać, bo no z tym nie ma żartów. I faktycznie jeszcze wystartowałam 2 razy. No niestety <clears throat> ten trening, który robiłam, bardzo mocno gdzieś tam byłam i zmęczona, więc te wyniki jeszcze nie były takie dobre, jak oczekiwałam. Ale niestety myślę, że głowa gdzieś tam, ta informacja, to wszystko gdzieś tak mnie przyciążyło, że stwierdziłam, dobra, działamy i mówię do pani doktor, że potrzebuję planu treningowego, czyli planu działania. Co mam robić, pani doktor, bo ja jestem typem zadaniowca, ciach, ciach, mówię, ja potraktowałam tą całą chorobę jako kontuzję, którą trzeba wyleczyć, rehabilitacja i z powrotem wrócić do sportu. I tak zrobiłam. Nie ukrywam, że sport, sport, sport nauczył mnie naprawdę tej woli walki. Ja jestem takim też typem wojownika. Po jakimś czasie też odkryłam to w sobie, teraz jeszcze również przy drugim jakby zetknięciu, zderzeniu się z chorobą, bo po 10 latach mam nawrót choroby. Jestem, no już można powiedzieć, na takim ostatnim etapie leczenia. Mam nadzieję i innej opcji nie przyjmuję. Pozytywnie myślę, staram się w ogóle negatywne emocje nie dopuszczać do głowy. Ja wyrzuciłam po prostu z głowy tą chorobę i również po raz kolejny mam plan działania, co mam wykonać. Pani doktor mi mówi, było leczenie, chemioterapia, teraz jestem już na takim leczeniu hormonalnym, więc przede wszystkim dobrze się odżywiać, być aktywną, pozytywnie myśleć i mam nadzieję, że już niedługo, jak będę wykonywała kolejne badania kontrolne, no to już będę miała czarno na białym, że choroba całkiem ustąpiła i to już w ogóle będę taka bardziej już te 100% będę takiego czuła szczęścia, ale w tej chwili jestem tak na 98, także te 2% jeszcze czekam na no wiadomo, że to wszystko trzeba czasu, bo też to wszystko trwało, zanim lekarze zdiagnozowali, bo to takie nietypowe miałam gdzieś tam objawy nawrotu tej choroby, ale najważniejszy jest finał. Dla mnie, powiem tak, dla mnie walka z chorobą drugi raz jest jakby taka moja trzecia olimpiada, do której się przygotowuję, wykonuję naprawdę bardzo ciężko pracuję i cały czas, jeśli chodzi o głowę, również pracuję, mam duże wsparcie wśród osób takich koło siebie. Otaczam się, tak jak mówiłaś, między ludźmi z pozytywną energią, uśmiechnięci, z uśmiechniętą buzią.
I myślę, że to jest właśnie sukces do tego, nie poddaję się i to jest taka recepta dla mnie, bo ja sobie po prostu nie wyobrażam innej opcji i nawet takie miałam przemyślenia, że to się po coś zadziało, żebym innym osobom dała przykład, swoją osobą, że najważniejsza jest głowa, psychika, bo wszystko mamy w głowie i to, co sobie po prostu w głowie będziemy cały czas rozwijać, pozytywne myśli, to naprawdę czasami możemy się zdziwić, co ta głowa może zdziałać.
A mam do Ciebie takie jeszcze pytanie, bo no właśnie, za Tobą, tak jak sama powiedziałaś, taka bardzo ciężka praca. Przed Tobą nadal pełno wyzwań, ponieważ postawiłaś sobie cel, że się przygotowujesz do swojej trzeciej olimpiady, w cudzysłowie.
Tak jest.
I teraz no, ci, co oglądają nas w tej chwili, siedzimy zamknięci w domach, jest pandemia, często zmagamy się gdzieś tam wyjątkowo samotnie z chorobami i to takimi ciężkimi chorobami, no bo nie możemy wyjść z domu. Często te osoby, które do tej pory nas otaczały, nasi przyjaciele, też są gdzieś tam zamykani daleko od nas. I ty mówisz, że ta głowa jest najważniejsza. Co robić?
Co robić? No przede wszystkim nie dopuszczać do takiego strachu, do paniki. W dzisiejszych czasach ja powtarzam to wszystkim, z kim rozmawiam, że przede wszystkim najważniejsze jest spokój, bo jeśli jesteśmy cały czas w ciągłym stresie, to przede wszystkim negatywnie wpływa na nasze zdrowie, na naszą odporność, obniża to odporność. Trzeba być pozytywnie, mimo całej sytuacji, mimo tych czasów nastawionym pozytywnie, zdrowo się odżywiać, być aktywnym, ruchu w miarę możliwości gdzieś tam cały czas zasięgać, czyli czerpać, być aktywnym. No i wspomagać się, no mówię, ja bardzo dużo pracuję, różne soki, zdrowo się odżywiam, również witaminę D suplementuję, bo to jest też podstawa na tą odporność, ale najważniejsze właśnie negatywnie wyrzucić negatywne myśli, starać się jakby przejść, no niestety mamy co jakiś czas takie sytuacje, jak teraz ta pandemia, te wirusy są, były i będą, więc najważniejsze odporność, bo to jest dla nas najważniejsze, starać się pozytywnie myśleć, nie denerwować się, nie stresować, uśmiechać się i powinno być dobrze.
Uśmiechu to ty masz za setkę ludzi. Dzisiaj Dzień Olimpijczyka, słuchajcie, 6 marca. Czego życzyć Olimpijczykowi?
Czego życzyć olimpijczykowi? No ja cały czas się czuję sportowcem, mimo że już nie trenuję prawie 5 lat, ale dla mnie każde zadanie, które staje przede mną w życiu codziennym, to dla mnie to jest jakby takie wyzwanie, do którego się przygotowuję, staram się jakoś tak no, poradzić z tym wszystkim, więc mam tego bakcyla sportowca, jestem olimpijczykiem i to już mnie zobowiązuje, żeby sobie radzić z wszystkimi trudnościami i dalej odnosić sukcesy.
Życzymy Ci, Basiu, wszystkiego co najlepsze, spełnienia wszystkich marzeń, tych olimpijskich i nie tylko. No i przede wszystkim dużo, dużo zdrowia i cały czas tego pogody ducha i tego pięknego uśmiechu, którym zarażasz wszystkich dookoła. Dzisiaj z nami była Basia Madejczyk. Razem z nią byliśmy na pięknym obiekcie w Ustce, gdzie Basia zaczynała swoje treningi. Oczywiście wszystkich znajomych Basi bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i życzymy dużo zdrówka i dużo radości.
Do zobaczenia, do widzenia.